Patrzcie. Ła! I odwróciła się sto osiemdziesiąt stopni we mnie. <laughs> Kto to wymyślił? Halo, tego się nie da uniknąć, to zawsze dostaniesz. Rany widzu, ostatni event tego patcha. I zaraz Natlan. Już nie mogę się doczekać. Ale ogólnie jest mały problem. To jest ostatni event i mamy tutaj arenę walkę, czyli coś, co jest tak naprawdę zawsze robione od czapy i nic ciekawego, ale trzeba zrobić i przy okazji taką delikatną rozgrzewkę zrobić przed Natlan. Okej, widzę, że nawet Hoyo się z tym nie kryje, po prostu nawet nam daje, a dobra, weź ty zrób ten event. Żadnej rozmowy z N P C-tem, który tutaj stoi, po prostu wchodź na arenę i walcz. <laughs> Więc no super, wydaje mi się, że takie najlepsze rozwiązanie. Mam nadzieję, że będę mógł to robić jedną postacią, bo będzie źle. Dobra, mogę. Ten moment, kiedy chcesz sobie chwycić jakieś perki, ale nie możesz, bo masz cztery punkty, a każdy perk kosztuje sześć. <laughs> Same problemy. To nawet, o rany, nawet o, taki, taki, już gdzieś widziałem ten układ pomieszczeń, takie coś, tak brzydko wygląda. <laughs> Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Co to za eksplozję on ma? Przeciwnik jakiś nagle eksploduje. Co jest? Tak nie powinno być, dlatego straciłem tyle H P. Ile? Że mi powiedz, że to całą mapę obejmuje. To już w ogóle lipa. Nie, na szczęście nie. <laughs> No dobra, to trochę mnie zdziwiło, ale to klepie. <laughs> Dobra, nie spodziewałem się tego. To zaraz wybuchnie, już wybuchło. To ten będzie mnie teraz gonił won. <laughs> Ja nie wiem, czy mam starać się walczyć z tymi przeciwnikami, czy unikać tych ataków. Dawaj, dawaj, bo jest źle. O, o, uniknąłem tego? Czy tarcza obroniła? Wygląda jakby tarcza ochroniła. Dobra, o, dostałem, ale to i tak ostatnie sekundy, więc muszę, muszę teraz, dobra, przeżyć. <laughs> O, super. Roingardy również to mają na sobie. Kto to wymyślił? Jakiś kurna buff dla przeciwnika. Ta pasywa będzie mi więcej zadawała niż oni sami, bo oni w ogóle nie będą trafiać. O nie, nie strzelajcie! Dobra, schowałem się. Przed tym się nie schowam. Ała. Uff. <laughs> O nie, eksploduje! Dobra, przeżyłem. Żadnego raczej nie zbiję, więc trzeba liczyć na jedno, żeby przeżyć. <laughs> Nie, kurde, spróbuję, spróbuję. To, to jest silniejsze ode mnie. Dobra, jednego zbiję. U! O, chciałem jeszcze tamtego ubić. No i co? Pytanie, czy to coś mi daje. Niby jest brąz. I pytanie, czy dostaję za to nagrodę. Ty dostaję. <laughs> Ale jakbym o dwa tysiące więcej primo dostał. No powiem wam, że sytuacja jest ciężka. <laughs> Tak jak widać. Dobra, udało się. A, teraz trzeba przeżyć. A tutaj bardzo łatwo. Deadge. Dobra, żyjemy. Mam nadzieję. <laughs> Przeżyj! Przeżyj. Dobra, uff. <laughs> O nie, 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 nie. Złe kombo. Nogi. A! <laughs> Ała, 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 ała. Właśnie o tym mówię, nie mogę się ruszyć, nie mam energii. Dobra, koniec. <laughs> Czekaj, czemu otrzymuję obrażenia? Od czego ja otrzymuję obrażenia? Czekaj. Aha! Od czego ja dostaję obrażenia? Co? Czekaj, co? Nie widziałem, od czego dostawałem obrażenia. Nie mów, że sobie oddaję, czy co? Takie dziwne to było. W tej chwili jest bardzo dogodnej sytuacji tamten. No i co mam teraz zrobić, jak będą te kule we mnie strzelają, jeszcze są na, samonaprowadzające. Dobra. Trzeba go wybijać. Ale jak ja mam go zbić? Bo to te kule biją jak złe. Czy jak? No. <laughs> One są killable dla mnie. Aaa!
No patrz! Jak leciała perfidnie za mną ta kula! Co za zło! <laughs> Nie, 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 to zupełnie nie tak. I teraz pytanie. Czy ta kula zrobi dziewięćdziesiąt stopni... Widzieliście to? Patrzcie. Ła! I odwróciła się sto osiemdziesiąt stopni we mnie. <laughs> Kto to wymyślił? Halo, tego się nie da uniknąć, to zawsze dostaniesz. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tu trzeba, trzeba mieć jakąś osłonę zawsze. O! Dobra. Nie, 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 nie! Kurda. <laughs> No mówię, że to jest chore. No ale o nie, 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 już leci, zostaw mnie! Ała. Zabić go już nie zabiję, ale spróbuję chociaż go powstrzec, że się do mnie nie zbliżał. Dobra, uff, przeżyłem to. <laughs> O rany, co to za raid boss był. Mam nadzieję, że tu nie będzie tej samej mechaniki, bo kuźwa będzie ta sama mechanika. Ej, wiecie co? Świetny mur sobie zrobiłem. <laughs> Mo, je, dobrze się sprawdza, dobrze się sprawdza. O, o, mam jeden filar. Muszę szybko nowy postawić. <laughs> Albo schowajmy się za swoim płotkiem. O nie, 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 nie podchodź do mnie. Nie podchodź do mnie. <laughs> On do mnie strzela, przestań. No nie przeżyję tego. Zabraknie. Nogi. Dobra, jestem dead. Na siebie! O, ży- chyba żyję. <laughs> To jest bardziej przeżyj, przeżyj te ostatnie sekundy. Stawiamy ścianę. Dobra. <laughs> Ja ich ubić nie mogę. No nie, znowu to samo. Dobra, tu mam chociaż slajmy, to chociaż te slajmy pobiję. No powiem wam, że nie wiem, kto to wymyślił, ale te targetujące się autokulki, które zadają tyle obrażeń, to jest po prostu dramat. <laughs> No nawet na brąz tego nie zrobiłem. No kurde, walczyć się nie dało. Ani tego uniknąć, ani nic. Po prostu mordowało, dobra. Ah, trudno, bywa. Dobra, tu wygląda jak zbytnio... Nie widzę, o co chodzi w tej mechanice. Nie wiem dlaczego. To jest jakaś ukryta. <laughs> Czy coś, bo tak jakoś... No słabo im to idzie. No ale powiem wam, że od razu jest lepiej, od razu się fajnie gra. <laughs> Że mogę coś robić, a nie unikać przeciwników. Ja chcę jeszcze jednego ubić. Dobra, udało się. <laughs> Ogólnie boję się, że robię duży błąd, że ja tak zmieniam te targety, bo koniec końców wyjdzie tak, że ani jednego, ani drugiego nie ubiję. Dobra. Dostał stuna. Ty, ubiję chyba dwóch. Wow. I ostatnia sekunda i nowe się pojawiły. Brak durnych mechanik, brak jakichś, nie wiem, buffów przeciwników. Niby jakieś mają, ale nie czuję tego. I normalnie się gra, a nie. <laughs> Nie no, tam to też się normalnie grało. Jakbym grał normalnym teamem, prawda? Już raczej nikogo nie zbiję, ale tu powiem wam, że ten najbardziej przyjemnie się grał. A, nie, dawaj, chodź, no! <laughs> Uciekł, aby bym go ubił. <laughs> No nie, przetrwał, przetrwał ostatnie uderzenie, no.
<laughs> Opowiem wam, że to było in- interesujące. <laughs> Cudowne kombo to było. Dobra, ubijcie mnie, bo <laughs> idealnie wpasowałem się w wasze ataki. <laughs> Co, co jest? <laughs> Co, czek, co? Co? <laughs> Co, co, co tu się wydarzyło? Ten krąg powinien być chyba prosto do plaży, a tutaj mamy no... <laughs> No nie wiem, co tu się wydarzyło. To jest dziwne. To jeszcze przeżyjmy na koniec. <laughs> Normalnie kombosy z Tekkena. Przeciwnik nie może się ruszyć. <laughs> Dawaj D P S, musisz coś zrobić. Oni się szybciej leczą niż ja im zadaję obrażenia. To jest dramat. To jest koszmar. I kupić nie mogę. Ła! Dobra, te mniejsze chociaż zbiję, bo nic, niczego nie zbiłem. Co jest? Już się skupiłem na dużych, a tu mały się nie da ubić. What? Żadnego się nie dało praktycznie ubić. Ła, to <laughs> porażka. Trochę zepsułem. <laughs> Tak, jest coś podobnego. Aha, super. Oni się super leczą, po prostu genialnie. <laughs> Nie mam dipsów i oni się każdy nawzajem leczy. Każdy nawzajem, no. Już tego się nie da zrobić. Bym musiał ich chyba wyrzucić. Chwila. Ten moment, kiedy Hoyo mnie ośmiesza, pokazując to, że haha, nawet slajma nie możesz pokonać. <laughs> Tak się właśnie czuję. Dobra, spróbuję go odepchnąć od reszty, to może go jeszcze nie wyleczą, jeszcze go zbiję. Ta. <laughs> I full H P. Powiem wam, że ten poziom po prostu mnie ośmiesza i nic więcej. <laughs> Ośmieszam moją Lunę, że nie może sobie poradzić z podstawowymi przeciwnikami, którzy nie są zbytnio potężni. <laughs> No tak się czuję, no co poradzę. No patrzcie, znowu praktycznie full H P, no. <laughs> No powiem ci, widzu, że ta arena po prostu dramat. Ostatni na szczęście event, który mam nadzieję, że już o nim zapomnę wkrótce, bo będzie Natlan, bo źle go będę wspominał. Było dramatycznie. <laughs> Jakieś le- totalne leczące się slajmy, albo jakieś totalne kule, które autotargetowały i robiły sto osiemdziesiąt stopni za mną i się tego nawet uniknąć nie dało i zabijały. O sześć tysięcy coś obrażeń zadawały. A tutaj multi-healing. <laughs> No super. Mam nadzieję, że wam się chociaż podobał ten event, bo mi niekoniecznie. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.